Ej, macie pojęcie, co tu się mogło stać? Przed chwilą kombajn tu jeździł, a tu już jest zatalerzowane. Oczywiście śpieszę z odpowiedzią. Nagrywam to dopiero szóstego września, bo jakoś wcześniej nie było czasu, żeby to nagrać. Mm, Żniwa pszenicy czwartego sierpnia nagrywane, także minął dokładnie miesiąc od tego czasu. Przywitał się z Wami Claas Lexion pięćdziesiąt trzy zero zero, przywitał się z Wami John Deere sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt R, witam się z Wami także i ja. E, Żniwa pszenicy zakończone. Tutaj mieliśmy głównie do czynienia z odmianą firmy I G P Polska, odmiana Turandot. I pytanie, na które każdy chce znać odpowiedź, czyli jak wsypała pszenica w Siemianowicach Śląskich. Jeżeli ktoś się domyśla, jaki plon mógł być na Śląsku, to może pod spodem w komentarzu zostawić tę wartość i sprawdzić sobie, czy się zgadza ta wartość z tym, co Wam powiem. <laughs> osiem ton z hektara. Także plon wysoki, zwłaszcza że siana głównie na czwartej klasie ziemi. Tak sypała w gospodarstwie rolnym Grelich. I cóż, siana była w drugiej dekadzie września, więc taki optymalny termin siewu. A na koniec posłuchajcie jeszcze dźwięku Claasa Lexiona pięćdziesiąt trzy zero zero i John Deere'a sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt R. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. pięć na godzinę? sześć i pół. A straty gdzie? Straty praktycznie na zero, nie? No. <laughs> Tak. Maszyna robi robotę.